Witam Was. Na początku chciałbym Wam wszystkim podziękować za modlitwy, za Kesję, za nas, za wszystkie SMS-y, które nam słaliście, do mojej żony głównie, żeby nas podtrzymać na duchu, żeby jakoś nas tak wesprzeć w tej trudnej sytuacji. Słuchajcie, chciałem Bogu podziękować też za ludzi, którzy się Kesją opiekowali, tych wszystkich pielęgniarek, za te wszystkie pielęgniarki, tych lekarzy. No i niestety nie ma dzisiaj Agnieszki i Marcina, którzy też bardzo nam pomogli w tej trudnej sytuacji. Przyjęli Filipa do siebie na 2 dni, nawet nocował u nich. Słuchajcie, powiem wam tak, że wszystko zaczęło się trochę niewinnie. Byliśmy w Anglii u szwagra na takich jakby wakacjach krótkich. W niedzielę Filip poczuł się źle, jakiś tam katar, myśleliśmy jakieś zwykłe przeziębienie, każde dziecko ma. Na drugi dzień Kesja też zaczęła mieć jakiś katar. No i jakoś tak wróciliśmy do Edynburga, wszystko było w porządku, tak troszkę zaczęli kaszleć, było w porządku, no ale z Kesją zaczęło być źle, coraz gorzej. Miała coraz wyższe temperatury, no i tak zaczęliśmy się martwić bardziej Kasia, bo mnie nie było w domu, ja pracowałem, ona jakby cały czas musiała na to wszystko patrzeć. No i w piątek już było tak źle, że postanowiliśmy pojechać na ostry dyżur do szpitala. Pojechaliśmy, słuchajcie, do szpitala. Nie wiem, czy ktoś z was kiedyś był w tym szpitalu dla chorych dzieci. <laughs> Pastor był, tak? Wchodzimy, a tam, słuchajcie, jak na tych filmach, nie? Pełno ludzi, pełno ryczących dzieci, nie? Ja mówię, co tu się dzieje? Kesja na wpół przytomna, chyba 20 była wieczorem. No i co tu robić, nie? No nic, no to Kasia poszła zarejestrować młodą. Siedliśmy na krzesełku koło jakiegoś też takiego młodego małżeństwa z małym dzieckiem. Pytamy się, jak długo czekają. 2 godziny. Ja, 2 godziny, nie no masakra. Ale Kesja była jakby w tak złym stanie, że już po 5 minutach zabrali ją. Bo się okazało, że ma problemy z oddychaniem, dlatego jest na wpół przytomna, bo organizm jakby nie przyjmuje tlenu. No i zaczęliśmy się martwić. No jak już podłączyli Kesję do tej całej aparatury, no to ja się zacząłem już martwić, bo jak patrzycie, słuchajcie, na swoje dziecko, które jest podłączane do tego wszystkiego, no to no nie życzę wam tego, naprawdę to jest koszmar, nie? Próbowałem jakby powstrzymywać, raczej trzymać moją żonę jakby na duchu, wspierać ją, chociaż mi samemu było ciężko. Tego samego wieczora przenieśli Kesję na oddział. No i dla mnie najgorsze takim w tym momencie przeżycie było to, kiedy zobaczyłem, że Kesję kładą do łóżka. Jeszcze wokół było 5 innych matek z tymi dziećmi podłączonymi do tych wszystkich urządzeń, te pikające urządzenia, to wszystko, słuchajcie, to było takie straszne, że ja myślałem, ja jestem twardym facetem, ale myślałem, że tam naprawdę się rozpłaczę. No po prostu No nie mogę nawet o tym mówić, nie? Powiem tak, że modliłem się cały czas i miałem wiarę, że Bóg uleczy Kesię i dzięki Bogu, chwała Bogu, tak się wydarzyło. Nawet nie zastanawiałem się, słuchajcie, dlaczego to się stało. Wiecie co? 2 tygodnie wcześniej miałem taką rozmowę z chłopakiem ode mnie z pracy, który właśnie coś tam mówił, a czemu dzieci chorują, a dlaczego to się dzieje. Ja mu tłumaczyłem, że to jest grzech, że to są nasze postępowanie, to jak człowiek upadł i tak dalej. I to później do mnie wróciło. Wiecie, tak sobie myślałem, no tak rzeczywiście jest. I to jest coś takiego konfrontującego, gdzie uczy nas, że to, co mówimy do innych ludzi, jakby działa też w naszym życiu. <laughs> Że to nie jest tylko tak, że my mówimy o pewnych rzeczach ludziom, głosimy Ewangelię, tłumaczymy im wiele rzeczy, no bo Bóg daje nam mądrość, tak? Jesteśmy duży wierzący, gdzieś tam mamy jakieś poznanie, no ale czasami było tak, że jakieś światełko się zapala i się okazuje, że to też działa w naszym życiu, że my musimy czasami sobie przypominać, bo jest co innego jakby znać coś, mieć informacje na temat czegoś, a co innego rozumieć coś. No i to było właśnie dla mnie takie też troszeczkę przełomowe, że zdałem sobie sprawę, że ja jako człowiek wierzący też podlegam pewnym prawom i moja rodzina. Powiem wam, że dziękuję Bogu za to, że Kesia już bodajże w niedzielę, pomimo tego, że tak mi się wydawało, najgorzej wyglądała z tych wszystkich dzieci leżących na oddziale, w niedzielę jakby czuła się już najlepiej. Więc dla mnie to było takie wow, chwała Ci, Panie. Do tego stopnia, że w poniedziałek, jak już Kesia wychodziła, przyjechałem w południe zmienić Kasię, która całą noc z nią siedziała. No to już wstawała, trzymała się tej bariery, krzyczała na całą salę do pielęgniarek i zaczepiała ludzi, no to już wiedziałem, no to już wraca do zdrowia. Powiem wam, że nawet przez chwilę nie traciłem wiary, że Bóg nas opuścił, albo że nie miałem jakichś oskarżeń, że nie wiem, jakiś grzech, coś zawiniliśmy, no po prostu się tak wydarzyło. Po prostu, nie wiem, taka była wola Boża, nie wiem, no, przypadek, no tak się wydarzyło, my to przyjęliśmy. Coś nauczyliśmy dzięki temu i chwała Bogu, wszystko się dobrze skończyło. Jeszcze raz wam dziękuję i mam nadzieję, że to się już nie wydarzy u żadnego z was, u waszych dzieci, że wszystko będzie dobrze, a jeśli nie, no to my z Kasią też z miłą chęcią w razie takich przypadków też wam pomożemy i też będziemy starali się was wspierać. Amen.